Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę One Piece, chapter tysiąc sześćdziesiąty pierwszy pod tytułem Egghead, Island of the Future. Co mogę wam przetłumaczyć jako Egghead, Wyspa Przyszłości. Także skoro wszystko już wiecie, no to lecimy z tym. Historia z okładki ukazuje nam uciekającą Germę wraz z Caesarem. Chapter zaczyna się w momencie, gdy Luffy leci wraz z Chopperem, a BONNEY odzyskuje przytomność. Luffy trzyma Choppera w powietrzu i łapie BONNEY, a ona wykrzykuje, gdzie jest ten potwór? BONNEY krzyczy do wszystkich, aby spojrzeli w dół, a załoga słomianych reaguje z ulgą na to, że wszystko z nią w porządku. Sanji usłyszał jej słowa, a pod statkiem pojawił się ogromny rekin. Rekin próbował połknąć Sunny, jednak statek uniknął pożarcia. Zoro zauważył, że ten potwór jest za duży na rekina, do tego jest z metalu, a Jinbe dostrzegł, że Luffy i reszta wpadli do wody. Jinbe wyskakując prosi Frankiego, aby przejął Sunny, na co Franki łapiąc ster aktywował coś podobnego do napędu silnikowego. Rekin jednak zaczął ich namierzać i wystrzelił za nimi torpedy. Wybuch był tak potężny, że cała załoga wyleciała ze statku. Swoją drogą, co się stało z Caribou? Przecież się utopi, bo wątpię, żeby ktoś mu pomógł. W międzyczasie Jinbe złapał Luffy'ego, BONNEY i Chopa. Usłyszał eksplozję, a wypływając na powierzchnię widzi, że rekin w nich celuje, co go zaskoczyło i kazał reszcie wziąć głęboki oddech. Jinbe nurkując uniknął eksplozji, a rekin widząc tonącą resztę załogi, razem ze statkiem skierował się w ich stronę. W tym samym czasie za rekinem pojawił się robot, który go znokautował jednym ciosem, a załoga próbuje wypłynąć na powierzchnię. Mamy pokazaną bazę marynarki G czternaście niedaleko wyspy Egghead. Widzimy TASHIGI razem z dziećmi, które uratowali Słomkowi na Punk Hazard. TASHIGI oznajmia im, że to czas na lekarstwo, a dzieci widać, że trochę się skurczyły. Do TASHIGI podchodzi wiceadmirał o imieniu Doll, swoją drogą bardzo ładna kobieta. Pytając, czy może zrobić coś z tym typkiem, Helmeppo, na co TASHIGI odpowiada, że nie może, bo Kobi to jego przyjaciel i w sumie sama się martwi o Kobiego. Teraz ciekawa rzecz, bo widzimy trzech nowych członków SWORD, w tym Helmeppo. Helmeppo i Hibari, nie widzieliśmy jej wcześniej, klęczą przed Prince Grassem i błagają go, aby popłynął z nimi na Hachinosu, aby odbić Kobiego.
Prince jednak tłumaczy im dość dobitnie, że nie popłynie tam, bo to terytorium Czarnobrodego. Helmeppo prosi, aby wypożyczyć chociaż Serafina, gdyż są one na Egghead, a to blisko. Lecz Prince mówi mu, że w tym momencie nie mają nawet wieści od Drake'a i nie są w pozycji, aby zareagować, pytając, czy to jasne. Widzimy grupę Luffy'ego, gdzie on oczywiście nie wie, kim jest BONNEY, więc BONNEY mu tłumaczy, że jest z najgorszego pokolenia tak jak on i była dwa lata temu na Sabodi. Po czym dziękuje im za ratunek i widząc go totalnie beztroskiego pyta, czy serio jest imperatorem. BONNEY dopytuje, o co chodzi z jego listem gończym, gdyż myślała, że jego włosy są teraz białe. Na co on odpowiada: o, tak wyglądam, kiedy czuję się totalnie wolny. Czyli Luffy doskonale wie o swoim girze piątym, co jest dobrą nowiną, bo z tym ziomkiem nigdy nic nie wiadomo. BONNEY pyta go, czy nie martwi się o swoją załogę, na co on odpowiada, że na pewno coś wymyślą. Za to Jinbe ciekawi, gdzie jest jej statek i jej załoga. BONNEY oznajmia, że przypłynęła sama, a jej statek pożarł ten rekin, co jej przypomniało, że jest głodna. Luffy mówi, że on też i czas, aby znaleźli jakąś restaurację, więc Chopper pyta Luffy'ego, czy ma jakąś kasę. Mamy rzut na jaskinię, w której jest grupa Luffy'ego, a za nią jest wyspa z ogromną kopułą zasłoniętą delikatnie chmurami. BONNEY nie wytrzymała i krzyczy, że nie znajdą tu żadnej restauracji, bo to terytorium rządu. A to wyspa EGGHEAD i mówi się, że to wyspa, która ponoć jest pięćset lat w przyszłości. Do tego tutaj właśnie znajduje się laboratorium Vegapunka. Luffy pamięta to imię, a BONNEY oznajmia, że to powód, dla którego tu przybyła, bo ma do niego sprawę. Wielki robot, który znokautował rekina, wyciąga statek słomkowych, a oni widzą, że ktoś z niego wychodzi. Ta postać mówi do siebie, że ten rekin to porażka i chyba nie jest możliwe, aby przepisać jego pierwotne instynkty. Franki krzyczy do postaci podziękowania za ratunek, a postać dalej mówi do siebie, że rekin miał rozkaz obserwować, raportować, później strzelać, a nie pożerać statków, bo to sprawi problemy. Postać ściąga hełm, okazując się być uroczą kobietą i mówi do nich: Wybaczcie mi, ale czy ty właśnie powiedziałeś, że was ocaliłam? Och, wy naiwni piraci, ja pracuję dla rządu, mimo mojej przeciętności lubią nazywać mnie swoim naukowym geniuszem. Wy możecie mnie nazywać doktor VEGAPUNK. Nie mam pytań. Koniec chaptera. Przerwa w przyszłym tygodniu. I tak oto kończy się One Piece, chapter tysiąc sześćdziesiąty pierwszy. Co rozdział to kolejna bomba. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie nam znać w komentarzach, co o tym myślicie. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!